Niebieskie 76 kg. Masters białe do 88 kg.
Swój chwyt, spokojnie. Dobra, i z góry, i z góry. Na swoją lewą stronę ją przeciągnij.
Do walki na macie B przygotowuje się Andrzej Witczak, Copacabana oraz Marcin Krupa, Gold Team Polska.
Kolano wysuwaj, kolano wysuwaj. Spychaj, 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 tak jest. Nisko biodra, Ela, nisko biodra. Nie daj się naciągać. Tak jest. Tak jest. I szukaj, żeby to kolano wyciągać. Ręka pod głowę, mocno barkiem naciskaj na szczękę.
W następnej walce na macie A rozpocznie się kategoria Masters białe plus 66 kg.
Ela, prawa ręka na kolano i spychasz ją.
Do walki proszeni są Mateusz Wiśniewski, Alan Kuba Łukasz Raba, Dragon Style.
Lewa ręka pod głowę, obciąż bark. Tak jest, spychaj, spychaj, spychaj tą nogę. Spychaj. Na swoją lewą stronę usiądź. Tak jest, tak jest. Mocno, mocno tam. Ręka pod głowę lewa. Ciasno. Usiądź na lewym boku i spychasz tą. Nie daj jej do głębokiej iść. Tak jest, ręka pod głowę. O, i teraz masz okazję, wyciągaj nogę.
I stawaj na prawą nogę.
Wyciągaj, wyciągaj. Tak jest, kolano wychodzi, do maty, do maty, do maty kolano wysuwaj. Tak jest, i do dosiadu, bardzo dobrze. Rozciągnij ją, rozciągnij ją. Wyciągaj, wyciągaj. Jej rękę do góry. Tak jest, do góry, do góry, do góry. Tak jest, a kolano wraca, kolano wraca. I w drugą stronę jak nie idzie. Tak jest. I wyciągasz. Usiądź, usiądź na pośladku, śmiało. Usiądź na dupie. Tak jest. Obciąż, obciąż plecy. Rozciągnij ją, bardzo dobrze. Wyciągaj, wyciągaj tą nogę. Wyciągaj, wyciągaj. O 3-0 wygrywasz, słyszysz? Nisko, nisko, Ela. Nisko, nisko, Ela, nie daj się wykręcać. Nisko, Ela, nisko biodra, nie daj się wykręcać. I zachodź za plecy, zachodź. Złap za rękę od spodu i szarpnij. Złap jej rękę. Lewą ręką. Tak jest. I przechodź, przechodź, przechodź.
Zwycięzcę z maty B zapraszam do stolika głównego.
Przechodź sobie na boczek i o plecach myśl.
Nie daj wrócić, nie daj wrócić do półgardy. I kolano na brzuch. Tak jest. Szukaj, szukaj tego. Łokieć do maty. Do maty łokieć. Kolanko, Ela, zrób punkty sobie.
Wiesz co, okej, tylko coś jest z tym telefonem nie tak, bo cały czas pisze, że wyskakuje karta SIM, że jest i jej nie ma. I tak już dwa razy, nie? Tak było, więc dwa razy się przerwało.
Tak, szukaj tej ręki, dobrze.
No spoko, spoko.
Teraz o plecach myśl. Krzesełko.
Daniel!
Wpinaj, wpinaj. Drugą też możesz wpiąć.
Daniel! Daniel! A gdzie Open się zaczyna?
Na matę B zapraszam Andrzeja Kupczaka, Copacabana oraz Macieja Kruka, Gold Team Polska.
Co? Gdzie Open będzie miał walki? Okej. Tylko kobiet mam nagrać? Spoko.
Bardzo dobrze. Są haki, elegancko. Nie krzyżuj nóg.
Artur proszony do stolika głównego.
Masz punkty, Ela.
Artur proszony do stolika głównego.
I to samo, kolano do maty, spychaj na stronę. Ręka pod głowę lewa. Tak jest. I rozciągaj, rozciągaj, rozciągaj. I przechodź. Usiądź, usiądź, śmiało i nisko, nisko tyłek, nisko. Niżej trochę.
Rozpoczynamy dekorację kategorii adult brązowe i czarne pasy do 88 kg.
Jeszcze niżej, niżej na dupie.
Miejsce pierwsze Adam Wardziński, miejsce drugie Adam Zyga.
Niżej na biodro usiądź. Ręka, głowa, a ta prawa za kolano spycha. Wyciągaj nogę, jak rozpięła.
Koniec. Koniec. Koniec.